Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj sobie zrobimy pojedynek pomiędzy dwoma multipakami z dwóch różnych kolekcji. Po lewej stronie Champions League, po prawej mamy FIFA. Wyciągniemy sobie limitkę z Champions League, wiadomo, w pierwszej saszetce jest. I będziemy szukać w tych saszetkach właśnie tego zespołu, z którego będzie limitka. A tutaj mamy z Napoli Mertensa. Będziemy szukać kart włoskiego zespołu. Tak więc zaczynamy, rozcinamy, wyciągniemy sobie saszetki. Tutaj jest pięć i tam też, więc wszystko jest podobnie. Logo Bayernu jest, więc tutaj to nie gra nam żadnej roli. I mamy limitkę Mertensa. Odczepię ją, czyli z FIFA szukamy Napoli. A teraz otworzymy multipaka z Champions League. Oczywiście pierwsza saszetka będzie najważniejsza, bo trzeba wyciągnąć limitkę. No i saszetki mamy. Zaczynamy od saszetki z Champions League, bo tak jak powiedziałem, potrzebna nam jest limitka. I mamy limitkę Nainggolana. Tak więc, moi drodzy, dwa włoskie zespoły, Inter kontra Napoli. Od razu sobie tutaj sprawdzimy, czy wpadła jakaś karta z Interu. Nie ma nic. Tak więc w pierwszej saszetce nic nie wpadło. Lecimy z Fifą. I mamy pierwszą kartę bazową, Alan. Jeżeli będą, moi drodzy, karty specjalne, to dwa punkciki. Jeżeli sam zawodnik na karcie, to wtedy trzy. To się u mnie nie zmienia. Cały czas tak samo jest. Bale, tutaj P S V, Perisic i jest również Perisic, ale w barwach Interu. Jednak, tak jak powiedziałem na początku, tutaj szukamy Napoli, a tutaj szukamy w tych saszetkach Interu.
Brugia, Borussia i popatrzcie, też wpadło Napoli, ale to się nie liczy. Liverpool, Paris Saint-Germain i Real. Czyli jak na razie Inter bez trafienia. Juventus, Manchester City, Paris Saint-Germain i jest Napoli za dwa punkciki, bo jest karta specjalna. Dwaj Polacy, Zieliński, Milik na karcie multiple, czyli jest trzy zero. Tutaj mamy Zile, ale to jest Bayern. I ostatnia karta Spartak. Hoffenheim, Galatasaray, Monaco, Porto, Juventus i Borussia Dortmund. Tak więc zostaje dwie saszetki, a Inter na razie bez jakiejkolwiek brameczki. Paris Saint-Germain, P S V. Tutaj mamy Beckenbauera, Sterling, Borussia i Lewy w koszulce Bayernu. Monaco, Atletico, Manchester. Jest pierwsza karta z Interu. Mamy Borja Valero, punkcik pierwszy dla Nainggolana i Interu. Tutaj mamy Romę i jeszcze raz Roma. Więc jest trzy jeden dla Napoli. Gremio, P S V, Borussia, City, City i Paris Saint-Germain. Ostatnie saszetki z obu kolekcji. I mamy tutaj Walencję, Manchester City, Walencja, Tottenham, Bayern i Philippe Coutinho, Hat-trick Hero, ale to jest Barcelona, więc ostatecznie Inter tylko jeden punkcik, jedna bramka.
Napoli ma jeszcze szansę podwyższyć wynik. Mamy Real. Inter tutaj wpadł, ale się nie liczy. Barcelona, P S V i dwa razy Boca. Tak więc ostatecznie wygrywa multipack z FIFA z limitką Mertensa trzy jeden. Jak widzieliście, o, tutaj jest ta karta. Myślę, że to był chyba mój brak z kart Hat-Trick Hero. Ciężko wpadają te karty. Muszę później sprawdzić. Już tylko brakuje mi dziesięciu kart do zakończenia kolekcji i jedna limitka Kevin De Bruyne. Tak więc, moi drodzy, za niedługo powinien być komplecik i prezentacja. Dzisiaj to wszystko na filmie. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.